Tak jak w poprzednim roku oddział powiatowy Towarzystwa Przyjaciół Dzieci w Ostrowi przygotował przedświąteczne paczki dla najbardziej potrzebujących. Koła TPD wytypowały w tym roku podopiecznych Szkoły Podstawowej w Kozikach, Kalinowie, Ostrowskiego Przedszkola nr 2, Zespołu Szkół Publicznych w Nagoszewie oraz grupę dzieci z terenu miasta i okolic Ostrowi. 11 grudnia w budynku Sanepidu odbyło się spotkanie z Mikołajem i rozdano w sumie około 180 paczek. Prezes oddziału powiatowego TPD Danuta Umińska podziękowała sponsorom, zarówno osobom prywatnym, jak i firmom i instytucjom, za pomoc w przygotowaniu prezentów. Pościel i ręczniki zostały zakupione z pieniędzy pochodzących z 1% podatku. Część artykułów spożywczych to efekt zbiórki prowadzonej w sklepach Bartek, Lewiatan, Jedynka i Wigar. Pozostałe produkty zakupiono ze składek członkowskich TPD. Wtorkowe spotkanie nie było jedynym tego typu. Zarząd towarzystwa planuje jeszcze mikołajowo-wigilijne spotkanie w Zespole Szkół Specjalnych, a także w Nurze, Jasienicy, Komorowie i Dudach. W sumie zostanie rozdanych około 400 paczek.